Szkoła Podstawowa w Zmiennicy była gospodarzem powiatowego turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym. W eliminacjach do turnieju wojewódzkiego wzięły udział szkoły podstawowe i gimnazje z terenu powiatu brzozowskiego. Organizatorami byli Komenda Powiatowa Policji w Brzozowie, Starostwo Powiatowe w Brzozowie oraz Urząd Miasta Gminy Brzozów. Nad prawidłowym przebiegiem zawodów czuwała komisja pod przewodnictwem sędziego głównego, aspiranta sztabowego Kazimierza Barańskiego, asystenta Wydziału Prewencji Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Brzozowie. Zawodnicy zmierzyli się z testem wiedzy o ruchu drogowym, miasteczkiem ruchu drogowego oraz torem przeszkód. Poza tymi konkurencjami bardzo ważna była również wiedza i umiejętności z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej.
Mam na imię Arkadiusz Adam.
Nazywam się Kacper Bober.
Nazywam się Hubert Augustyn.
Mam na imię Łukasz Zając.
Jesteśmy z Domaradza.
Taki turniej pomaga w zachowaniu na drodze?
Pomaga, między innymi dlatego, że łatwiej jest później zdać ważne testy.
Jak poszło na turnieju?
Na turnieju było dość ciężko, ale w miarę dobrze nam poszło.
Tor przeszkód czy miasteczko ruchu drogowego było łatwiejsze?
Zdecydowanie łatwiejsze było miasteczko rowerowe.
Sędziowie mieli jakiś dowód uwagi?
Do Arka była tylko taka uwaga, że wymusił pierwszeństwo. Kacper miał parę drobnych błędów, a ja tylko nie zasygnalizowałem skrętu.
Powiedz, jakąś taką sytuację, która sprawiła Ci najwięcej kłopotów?
Najtrudniejsza była łezka i slalom na torze przeszkód.
Podstawowym celem turnieju jest podniesienie poziomu bezpieczeństwa wśród najmłodszych uczestników ruchu drogowego. Chodzi tu przede wszystkim o to, aby dzieci od najmłodszych lat już wpajały w sobie zasady bezpiecznego zachowania się na drodze, wzmożonej czujności i ostrożności, ale przede wszystkim zasady ograniczonego zaufania do innych uczestników ruchu drogowego. Taki turniej przede wszystkim wpływa na ich bezpieczeństwo na drodze, a także promuje w ten sposób zachowania bezpiecznych uczestników.
W rywalizacji wzięło udział łącznie 10 drużyn, 5 ze szkół podstawowych i 5 z gimnazjów.
Zwycięstwa nie dali sobie wyrwać faworyci. Drużyna gospodarzy ze szkoły podstawowej z Zmiennicy, która wystąpiła w składzie Natalia Zubel, Paweł Popiel, Patrycja Chrobak i Hubert Zubel. Drugie miejsce zajęli uczniowie szkoły podstawowej w Nozdrzcu, a trzecie szkoły podstawowej nr 2 w Przysietnicy. Czwarta lokata przypadła szkole podstawowej w Domaradzu, zaś piąta szkole podstawowej w Brzozowie. Indywidualnie zwyciężył Paweł Popiel przed Bartłomiejem Bąkiem i Anetą Wandas. W grupie gimnazjalistów nie miało sobie równych troje zawodników z Nozdrzca, którzy znaleźli się na trzech pierwszych miejscach w klasyfikacji indywidualnej. Kolejno Kamil Kociuba przed Bartłomiejem Kiełbasą i Julią Gierulą. Gimnazjum nr 1 w Brzozowie zajęło drużynowo drugie, a gimnazjum w Domaradzu trzecie miejsce. Kolejne lokaty przypadły gimnazjalistom ze Starej Wsi i Jabłonicy Polskiej.
Nazywam się Wojciech Sroka, jestem nauczycielem zespołu szkół w Starej Wsi. Jak co roku młodzież naszej szkoły bierze udział w ogólnopolskim turnieju ruchu drogowego. Młodzież przez systematyczne zajęcia zarówno na miasteczku ruchu drogowego, jest zarówno z pierwszej pomocy, jak i poprzez pracę na testach starała się osiągnąć jak najlepsze wyniki. Z roku na rok impreza powtarzająca się na terenie powiatu brzozowskiego przynosi efekty. Coraz więcej młodzieży zapoznaje się z tym, co powinna młodzież w ruchu drogowym reprezentować, a więc wiedzę, a zwłaszcza kulturę i fair play.
Wszystkim uczestnikom za udział w turnieju zostały wręczone upominki, natomiast zwycięzcom wręczono dyplomy, okolicznościowe puchary i medale oraz nagrody rzeczowe, które zostały ufundowane przez starostę brzozowskiego Zygmunta Błaża, burmistrza Brzozowa Józefa Rzepkę, wójta gminy Domaradz Jana Kędrę, wójta gminy Dydnia Jerzego Adamskiego, wójta gminy Haczów Stanisława Jakiela i wójta gminy Nozdrzec Antoniego Gromalę oraz dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Krośnie Ryszarda Siepietowskiego.